Jeden z egzegetów ofiarował mi jeszcze inne rozwiązanie tej kwestii, które również nie jest pozbawione wartości. Dowodził on bowiem, że ta potężna postać, kimkolwiek byłby ten anioł, który ukształtował tę wizję po to, by wtajemniczyć świętego autora w rzeczy boskie, przypisała najpierw Bogu, a po Bogu pierwszej hierarchii świętość swojego własnego działania oczyszczającego. Czy to rozumowanie może być prawdziwe? W rzeczy samej egzegeta, który to stwierdził, dowodził również, że moc boskiej zwierzchności rozprzestrzenia się i przenika wszędzie i nieskończenie rozchodzi się we wszystkim, pozostając jednak całkowicie niewidoczną dla wszystkich nie tylko dlatego, że jest ponad substancjonalnie oddzielona od wszystkiego, ale także przez to, że w sposób utajony rozciąga na całość rzeczy swoje opacznościowe energie, albo raczej ona oświeca wszystkie substancje intelektualne odpowiednio do ich możliwości. Ofiarując dar swojej własnej światłości najpierw substancjom najczcigodniejszym, a przez nie, ze względu na ich pierwszorzędną godność i w należytym porządku, substancjom stojącym od nich niżej, zgodnie z właściwą każdemu porządkowi hierarchicznemu zdolnością kontemplowania Boga. Spróbuję to jednak wytłumaczyć za pomocą bardziej odpowiednich i zrozumiałych dla nas przykładów. Nawet jeśli nie przystają one w pełni do doskonałości Boga, który przekracza wszystko. Rozchodzący się promień słońca przenika z łatwością pierwszą, bliższą mu materią, która jest najbardziej przejrzysta z wszystkich i poprzez tę materię rozprzestrzenia swoje własne blaski najpełniej gorejące. Kiedy jednak pada na bardziej gęste ciała materialne, jego moc rozprzestrzeniania światła pomniejsza się. I słabnie z powodu trwałej niezdatności oświeconych ciał do przyjmowania daru tego świetlistego wylewu. Ten ich opór staje się stopniowo coraz większy, aż ostatecznie jego przenikanie słabnie coraz bardziej i staje się prawie zupełnie niedostrzegalne. W taki sam sposób ciepło ognia udziela się większej obfitości tym ciałom, które mają większą zdolność przyjmowania go, które jakoby. Upodabniają się do niego i łatwiej je sobie przyswajają, ale kiedy to ciepło spotyka substancje wobec niego oporne lub mu zupełnie przeciwstawne, jego płonąca energia albo w ogóle się nie ujawnia, albo pozostawia tylko lekki ślad swojego oddziaływania. Proces ten staje się w pełni widoczny, gdy ogień ogarnia te rzeczy, które nie mają z nim żadnego pokrewieństwa oraz te, które są mu bliskie. Wtedy, jeśli tak się zdarzy, najpierw obejmuje rzeczy, które łatwo poddają się jego płomieniowi, a następnie za ich pośrednictwem, wedle jego możliwości, udziela się albo wodzie, albo innemu z tych ciał, które z trudem się rozpalają. Wedle więc tego samego prawa, kierującego tym pięknym uporządkowaniem świata naturalnego, zasada tej całej widzialnej i niewidzialnej harmonii cudownie objawia substancjom najwyższym w swoim najwspanialszych wylewach pełny i pierwotny blask swojego zadziwiającego światła, a za ich pośrednictwem również i te substancje, które stojąc niżej od nich, uczestniczą w tym boskim promieniowaniu. Te substancje, które pierwsze poznają Boga i które znacznie bardziej niż inne pożądają boskiej doskonałości, zasługują na to, by stać się, na tyle, na ile jest im to dane, pierwszymi instrumentami tych mocy i energii, które naśladują, na ile jest to możliwe, energię Boga. One następnie w swojej dobroci wznoszą, stosownie do swych możliwości, do rywalizacji z nimi, te substancje, które zajmują drugoplanową pozycję, udzielając im szczodrobliwie tych wspaniałych blasków, które same otrzymały w taki sposób, żeby im podlegli mogli je przekazywać dalej tym, którzy znajdują się znowu niżej od nich. Tak więc na każdym poziomie poprzedzającym przekazuje następującemu po nim swój dar borskiego światła, i w ten sposób, dzięki hojności opatrzności, rozprzestrzenia się ono w odpowiedniej mierze na każdy byt. Dla tych wszystkich, więc, którzy otrzymują światło, sam Bóg ze swojej natury, prawdziwie i autonomicznie jest zasadą wszelkiego oświecenia. Ponieważ jest substancją światła i przyczyną samego bycia i widzenia. Ale każda substancja, szczególnie najwyższa, ze względu na swoją godność i w swoim upodobnieniu do Boga przekazuje światło tej, która po niej następuje, ponieważ boskie światła przedostają się jakby kanałem od jednej z nich do drugiej. Dlatego też wszystkie pozostałe substancje anielskie słusznie uważają pierwszy, po samym Bogu, zastęp intelektów niebiańskich, za zasadę wszelkiego mistycznego poznania Boga i wszelkiego naśladownictwa Boga. To bowiem za jego pośrednictwem oświecenie boskiej zwierzchności przekazywane jest wszystkim innym substancjom, a następnie i nam. A zatem w tym wszystkim, co dotyczy ich energii świętej i naśladującej energię boską, one odnoszą się do Boga jako do ich ostatecznej przyczyny, ale także i do tych pierwszych boskich intelektów jako pierwotnych wykonawców dzieł Bożych i nauczycieli boskich tajemnic. Aniołowie pierwszego zastępu posiadają więc w znacznie większym stopniu niż wszystkie pozostałe zastępy zdolność rozpalania się i przekazywania szerokim wylewem boskowładczej mądrości i poznania i najwyższej wiedzy o oświeceniach boskich, jeszcze tej własności, która łączy się z imieniem tronów i oznacza ich szczególną zdolność do rozległego otwierania się na przyjęcie Boga. Substancje im podlegające mają także swój udział w gorącej mocy ognia, w mądrości, w poznaniu, w otwarciu się na Boga, ale w stopniu niższym i pod warunkiem, że spoglądają w górę na najczcigodniejsze substancje i przy ich pomocy, ze względu na ich pierwszoplanowy zaszczyt udostępniania się do Boga, wznoszą się jak tylko mogą do naśladowania Boga. Skoro więc substancje mniej dostojne mają udział w tych świętych własnościach, które wyliczyliśmy, za pośrednictwem bardziej dostojnych, to do tych właśnie substancji zajmujących miejsce pierwsze po Bogu odnoszą one swoje wszystkie funkcje, jak gdyby do swoich arcykapłanów.